Dzień dobry, dzień dobry, witam was serdecznie. Widzicie tam coś? Tam serduszko tam jest? Tak, idziemy tam właśnie. O, to są moje zdobycze. <laughs> Już wcześniej też wywiozłem, ale teraz trochę posprzątałem. <laughs> I znowu mam tutaj takie dwa wiadereczka, także jedziemy do serduszko teraz wsypać. Zrobimy coś dobrego, tak? No. Dobra, to lecimy powsypywać troszkę. Troszkę za mały jestem. <laughs> O, super. Jeszcze jeden taki wielki. O Jezus. Spróbujemy jakoś to wsypać, co? Jest. Jeszcze pozbieram to, co tu jest. Co mi wypadło. Tu jeszcze coś wypadło. No. No już trochę się nazbierało, tak? Trochę więcej. <laughs> I super. Także zachęcam do pomagania. Zachęcam do zbierania nakrętek. <clears throat> Zresztą już na poprzednich filmach też pokazywałem. A ja jadę teraz. Zobaczycie gdzie. Widzimy się w innym miejscu. No to jeszcze raz witam Was serdecznie. Witam i pozdrawiam. Witam. Dzień dobry. E, to jesteśmy tu. To jest ta taka, no, tu się spotykamy. Powiem Wam, auto stoi. <laughs> Tutaj stoi takie autko sobie. Nie wiem, co to za auto, ale przyjechałem sobie na, na rydzę jeszcze raz w tym. Ech, wezmę sobie ten wiaderko, które miałem tutaj, te nakrętki, bo więcej nie potrzebuję, może pół z tego. Yy, Nie wiem, czy coś będzie, bo już auto tu stoi, czy coś nazbieram. W każdym razie, <laughs> ale tam lata. W każdym razie idziemy na rydzę, bo to na pewno już w tym, <laughs> w tym roku z tej strony tu ostatni raz. Nie wiem, czy coś będzie, bo tam już coś chodzi. Ale chodzi o to, że żonka mnie poprosiła, żebym <laughs> nazbierał jej, bo jakieś tam danie chce zrobić z, z rydzy.
Z rydzyków chcę zrobić jakieś danie, ale nie wiem jakie, bo to ma być niespodzianka, no. Także prosiła, żebym <laughs> trochę nazbierał, <laughs> ale nie wiem, czy będzie. Także no zobaczymy, widzimy, widzimy się tam w Choinach, dzisiaj nie pada ani nic, także, także będzie lepiej się chodzić raczej. No ale nie wiem, czy coś nazbieram. Dobra, no to lecimy i może coś tam nazbieramy, tak? Choćby z dziesięć piętnaście to już, już by było coś. To uciekamy. Powiem wam, chodzę, chodzę, ale jest tak wydeptane i tak wychodzone już jest. Ciężko nazbierać. Ciężko. Ale, ale nic. Już troszkę mamy. <laughs> Zobaczcie, ten jeden taki duży jest zdrowy. Tego muszę wyrzucić, bo jest, patrzcie, robaczywy. Ale resztę, patrzcie, ile igliwia. Jeden maślaczek taki tam do smaku. <laughs> A wziąłem, mówię, dobra. No to... Ale powiem wam, że nie ma. Ogólnie, ogólnie po prostu nie ma, no. Ludzie chodzą, zbierają. Myślę, że mi się uda. Kichają, wysłuchać tam, jak tam kichają. Co tam jest? Maślaczek, dobra, nie bierzemy. No i chodzę tutaj, chodzę i ciężko. Powiem wam, ciężko. Mam co prawda, jeszcze by mi się przydało jakieś, jakieś, może z pięć. <laughs> Spróbujemy. Spróbujemy sobie te pięć jakoś znaleźć, no. Nie będzie łatwo, <laughs> ale spróbujemy. Idziemy w te gąstwiny tutaj. Ares, chodź. A tam podgrzybki rosną w tamtym lesie. Może nie dużo, ale rosną. No mam trochę. Ten duży fajny, bo jest zdrowy. Hmm. Dobra, <laughs> idziemy poschylać się troszkę jeszcze. Powiem wam, chyba mi się uda. <laughs> Chyba mi się uda nazbierać. Mam tu takie, widzicie? O. Ładne, co? Już powoli się tam coś zbiera. Powolutku, powolutku. A tu co to jest? Maślak. Hmm. Tak pojedyncze takie sztuki. O, tu jest znowu jakaś sztuka. Widzicie? Poszłem teraz całkiem po boku, bo tam w środku nic nie ma. O, jest zdrowy. Dobra. To bierzemy. No to po boku jeszcze troszkę to takie sporadyczne się trafiają. No, no to myślę, że na te danie jeszcze parę dozbieram. To żonka będzie zadowolona. <laughs> Myślę, już trochę jest tego, także zrobi jakieś danie. No zobaczymy, czy będzie smakować. No myślę, że tak. Idziemy dalej. Ares!
Wołam go i wołam. Gdzie on łazi? Masakra. Ares! Ja pierdzielę. Chodź tu, stój. Stój, zostań. Dobra, już, już ładnie. Zostań tu, zostań. Ech, dobra. To jeszcze mam tu takie, powiem wam, bo tam czasły drzwi jakieś. Ale chyba ten będzie robaczywy. Ten już się rozwala. Dobra. Już jadą. Pozbierał grzybki i jedzie. Tu jest. Te zobaczymy, te myślę będą zdrowe. Tam jest jeszcze jeden, widzicie, w takich krzakach tutaj zbierać te rydze. Ale jest. Coś tam nazbieramy, trochę większe, ale... O! Także, o, słyszycie auto? Już rusza. Dobra, ja teraz sprawdzę te, czy są zdrowe. Ja już też będę miał dość. O, zdrowy. Już raczej będę do domu. <laughs> Żonka resztę tutaj poprzebiera, to wyczyści. Za dużo nie będzie. Ten robaczywy raczej jest. Chociaż? No są tam jakieś kropki. Dobra, tych nie sprawdzam nawet. Hmm. Co tu my mamy jeszcze? A tu maślaczki. O, ktoś zerwał i... Co mam tu zostawić? Nie no, może wezmę. Dobra. No to ja obiorę ze skóry od razu. Idziemy jeszcze tutaj do góry i w prawo i wychodzimy z lasu i, i tyle powinno starczyć. No to już wychodzimy stąd. Już mi się nie chce. <laughs> Już starczy tego, bo już tyle jest po, powyrywanych, po, e, powycinanych. Dobrze, że i w ogóle dało mi się tu nazbierać tego. Dobra, jest ponad pół wiaderka, gdzieś tak z pół, no niech będzie. <laughs> Myślę, że to na jakieś specjalne danie wystarczy, tak? <laughs> Ciekawe, co to za danie będzie. Coś na pewno smakowitego. Coś tam zrobi. No niech będą nawet ze trzy odpadną, cztery, to o, to wystarczy całkowicie. Naprawdę. Ares. My lecimy teraz. A, może przejdziemy się jeszcze tutaj zobaczyć. Tylko tu tym brzegiem. Czy tu nie ma jakiejś podgrzyba i, i prawdziwka, ale raczej nie będzie. Ale zobaczymy, tu jest taki dąbek. Idziemy do, do niego. Jeszcze tam pójdę zobaczyć. Ale za chwilę będziemy się widzieć przy samochodzie. No. <laughs> To na dzisiaj starczy. Otwieramy samochód. No i teraz śmieci. A, pozbierałem trochę, bo wiecie, jak tu potem przyjdę, to będę miał trochę mniej śmieci do zbierania. <laughs> Także wolę mieć to, o, takie butle.
Trochę mniej będzie. Zawsze to zbierania. Zawsze coś tam można wziąć z lasu. Widzicie, tu też jest jakiś ostatnio Artur z Kaniowa. Pozdrawiam Cię, Artur. Też jakiś selekto, ktor, co to jest? Specjal wielosezonowy, silnikowy olej. Też tam zbierał te takie właśnie. <laughs> Nie wiem, z którego to jest roku, ale kiedyś takie były. Czy tu pisze jakaś data? Nie mam pojęcia. Dobra, w każdym razie to jest do wyrzucenia. <laughs> Jednego. <laughs> Nie ma nic, wyczyszczone jest. Jeden podgrzybek taki się ostał tylko tam, w tym lesie tu. I no i mam te ryzyki. To się tu wybierze, ale, ale się zmordo. Cały brudny, oblepiony. Jedziemy do domku, bo Basia, Basia, Basia mówię, żonka będzie <laughs> żonka będzie robić e, rycyki. Także będzie dzisiaj na obiad. Nie wiem, jakieś danie specjalne ma być, także to myślę, że to wystarczy. Wiaderko nie jest za duże, ale też nie za małe. Także jest super. Trochę śmiecichów posprzątanych. Grzybki są, nakrętki oddane. Jestem zadowolony. Także jak się Wam podobało, no to subskrybujcie, <laughs> lajkujcie, komentujcie. Ale już leży. O, auto mi się zamknęło. Aha, <laughs> miałem otworzyć bagażnik. Ja się wystraszyłem. Dobra, no to myślę, myślę, że będzie, będzie mi smakowało. <laughs> Tak mi się wydaje przynajmniej. No to dobra, to na następnego. Trzymajcie się, taki krótki dzisiaj <laughs> będzie odcineczek. Lecę do domku.